Witam serdecznie przy okazji najnowszej odsłony oferty Lidl. Nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli posiadacie tak zwaną kartę dużej rodziny, możecie liczyć w Lidlu na dodatkowy rabat związany z kupnem świeżych owoców. Myślę, że zarówno dzieci, jak i portfel będą zadowoleni z tej propozycji. Czas promocji jest jednakże ograniczony, zatem warto przyjrzeć się tej okazji teraz. Inną ciekawostką obecną w Lidlu są wegańskie jogurty, które nie zawierają mleka, które zastąpione zostało ekstraktem z miąższu kokosowego. Zerknąłem z ciekawości na opinię wegan o tym produkcie i dowiedziałem się, że w zdecydowanej większości jest przez nich polecany. A pomijając już samą zasadę weganizmu, to jest to ciekawa alternatywa dla podobnych produktów z mleka. Zatem, nawet jeżeli generalnie nie stronisz od produktów mlecznych, to warto zainteresować się wegan jogurtem nawet dla zaspokojenia ciekawości kulinarnej i dla poznania nowych smaków. Mięsożercom zaś polecam promocję na produkty prosto z morza, które kupić można teraz w promocyjnych cenach. Smak pieczonej dorady pozwoli wspomnieć letnie wojaże i nadmorskie klimaty. Szczególnie teraz, gdy pogoda zdecydowanie się zepsuła i lada dzień zatęsknimy za plażami i wylegiwaniem się na słońcu. W bardzo dobrych cenach znajdziemy także w Lidlu ziołowe herbaty, które w okresie jesiennym wspomóc mogą naszą odporność, a jednocześnie ich walory smakowe pozwolą delektować się nimi w deszczowe wieczory. Wracając do miłośników zdrowego jedzenia, ale także tych, którzy lubią po prostu modne produkty, to podsunę produkty sygnowane nazwiskiem Anny Lewandowskiej, które wiem, że mają swoich stałych wielbicieli. Teraz ich kupno premiowane jest udziałem w konkursie, gdzie wygrać możemy całkiem sporo ciekawych nagród. Zachęcam więc do odwiedzin w Lidlu, a przy okazji zachęcam do subskrybowania kanału Gazetki i Promocje. W opisie do filmu znajdziecie także sporo linków do innych okazji zakupowych. Życzę zatem udanych zakupów i do usłyszenia.